Siemano widzowie, ja jestem Filpan i dzisiaj znowu będziemy grali sobie turniej. Turnieje ogólnie już są fajne. Ostatnio bardzo dobrze się bawiłem, mam nadzieję, że jak wy oglądaliście, to też dobrze się bawiliście, jak nie oglądaliście, to zapraszam bardzo serdecznie. Najpierw w ogóle zobaczymy sobie, ym, czy da się już kupić te eventowe karty, bo chciałbym coś tam sprzedać. Na przykład ta karta Yamala. Nie, jeszcze się nie da. Oczywiście mam wszystkie karty Yamala, bo to mój ulubiony piłkarz. A paczek mamy właściwie tyle dzisiaj do otworzenia. Plus jeszcze to, co nam dojdzie. No, z dzisiejsze turnieje. Turniej jak ostatnio zdobyłem nagrodę, wygrałem turniej. Więc mam nadzieję, że dzisiaj też się uda. Coś laguje. Zwycięstwo to są takie paczki. No mo-, chociaż te, chociaż te ćwierćfinały jak wpadają, to jest. W ogóle dzisiaj Wi-Fi mi nie domaga. Tak, wiem, mordzie, że nagrywanie ekranu. No wejdźmy jeszcze raz. Na przykład czy w Lingoat Round będziemy mogli wejść. No możemy, no to chyba się już uda w turnieje. Nie uda się. Nie, udało się, dobra. Git. Gramy mecz numer jeden. Jeśli się uda. Nie, już zagrałem, już zagrałem. Dobra. Pierwsze spotkanie już mamy. Wygranego typka. Mam, moim marzeniem jest nie przegrać w pierwszej rundzie. No i to marzenie powinno się spełnić. To marzenie powinno się spełnić. Zawsze Toad Mastery raczej będzie. No raczej tak, ale nie, nie ma pewności. Nie ma pewności. Bo gość też nie ma złego składu. Jeśli mamy jeden do zera, mamy dwa do zera. Już mamy pewność, że wygramy. No to wygraliśmy jeszcze trzy do zera, no to już bez szans mój przeciwnik. No i znowu mamy zadanie ukończone. A tamto w ogóle nie zaliczyło, nie? No tutaj również gościu nie ma jakiegoś wybitnego składu. Ma do, ma taki średni. Nie no, ma słaby w sumie. No dziewięć cztery ocenka, mamy jeden do zera, trzecia minuta. dwa zero Bellingham. No to już wygraliśmy, nie ma innej szansy. Wygraliśmy jeszcze trzy do jeden. Dwa mecze z rzędu trzy do zera. A gramy z typkiem, który raz wygrał dwa do jednego, a drugi raz trzy zero. Czyli chyba nie ma jakiegoś wybitnego składu, chyba że tamten po prostu miał dobry.
Ma dobry, ma dobry. Muszę powiedzieć, że ma bardzo dobry. Ale podobny do mojego. No dziewięć sześć, ale mamy pierwszą bramkę, mamy drugą bramkę, mamy trzecią bramkę, co jest? trzy do zera, no to wygraliśmy, tu już nie ma innej szansy. Valverde, Butragueño, ojojoj. Ale mamy trzy do dwóch. Jesteśmy w finale ze składem, no, no ja mam podobny do niego. No i pro, pierwszy mecz, jak wygramy, to będzie dobrze. Pierwszy turniej liczy się. Proszę. No nie, jeden jeden, brawo Rodri. Proszę, nie. Nie, nie, no zawsze. Raz wygrałem w finale, a dosłownie zawsze, ale to zawsze, ale to zawsze, ale to zawsze w finałach dwa jeden przegrywam. To jest moja klątwa przegrywania dwa jeden w finale, nie? Autentico, nie? Próbuję oczywiście zagrać, ale internet nie pomaga. O, już nie ma internetu. To akurat to chwilowo, więc porobimy sobie coś innego. Wygramy sobie mecze towarzyskie, zanim... Jest już Wi-Fi, jest już Wi-Fi. Jest już Wi-Fi. Tak. Mam już Wi-Fi. Więc możemy chyba grać, nie? No jest Wi-Fi. Przekroczono czas połączenia. No to nie gadacie, że znowu nie ma. No i Wi-Fi. Dobra, nieważne, poczekajcie. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy, co w tych sezonach w ogóle. Bo te zadania dzienne, nie? Skoro nie ma Wi-Fi, nie otwieramy tych paczek. Tylko otworzę sobie tripaka. Nie no, tracę te Wi-Fi, znowu zdobywam. Nie wiem, co się dzieje, nie? Teraz na przykład nie ma.
No i teraz jest. No co jest niby? No nie da się grać mecza. Dobra, to nie ma sensu. Jak wróci internet, to nagram drugą part dwa. Papa.